W dzisiejszym odcinku będzie unboxing Kinder Niespodzianki. Zapraszam Was do oglądania. Kinder Niespodzianka, Kinder Niespodzianka. Kto jej nie zna, to jej nie zna. Ja już trochę otworzyłem. Po tytule na pewno już wiecie, co będzie. Kinder Niespodzianka. Wartość kaloryczna makro. To w przybliżeniu jakieś 100 kalorii tutaj mamy. Ponad ostrzeżenie, że zabawka może udusić. Żeby wrzucać do kosza, którym wyjedziecie z Wuhan. Możemy tutaj znaleźć krwiowe nadzienie. Certyfikat Unii Europejskiej. Data rzucenia bomby na Nagasaki. A nie, to nie Nagasaki. A, na Wilno, dobra. Więc możecie niedługo się pożegnać z Wilnem. To jedzie, to jedzie. Dobra. Papierek mi na pewno się nie przyda. Czekoladę tutaj. Dobra, ułammy kawałek, żeby nie było, że nic nie jadłem. Bardzo dobra. Teraz mamy mój kawałek podłogi. Nie otworzę, poczekajcie. A więc tutaj mamy właśnie Spinjitzu. Składamy go o takie coś. Tutaj pewnie mamy jakiegoś Kaja po mutacji, pewnie był w Czarnobylu podczas wybuchu. No, na pewno. Albo przyjechał z Wuhan. Jeszcze nie chory jak wita tam kloc, jaki tam Kacper Klockozaur jest chory. Ma koronawirusa. Ja miejsce się trzymam, nie martw się, jeszcze żyję, jestem w Rosji, trzymam się dobrze. Tak to wygląda, zaraz wam pokażę, jak to się kręci. No, nie wiem, no bardzo tandetna zabawka, ale dla ubogich, co nie mogą kupić ze spinnera, bardzo dobra. Teraz mam parę informacji. Prawdopodobnie bilet do Wuhan. Mi się nie przyda, ale możemy zrobić konkurs na ten bilet. No i macie wszystko, o który wyjazd. I ile będzie trwała w waszym domu kwarantanna po powrocie. Tutaj mamy funkcję montażu. Jakby ktoś nie umiał. Tutaj mamy wszystkie inne postacie z Hiroshimy po wybuchu. Nie wiem, czy podczas tego wybuchu były takie moty, ale na pewno tutaj bombę atomową rzucają już. No, bardzo ciekawe, no powiem wam szczerze. O, mamy jakiś kod kreskowy. Skanuj to, póki możecie. Chyba spróbuj ta zakręcę. Jako tako się kręci. Mam nadzieję, że się spodobał się, tak zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. I oczywiście nie będzie takich filmów, chyba że będziecie chcieli, to no był film taki dla beki. Otworzyłem to, co otworzyłem, zrecenzjowałem, macie unboxingowałem. Mogę sobie takie robić film, bo takie z Lego trochę nudno już nagrywać. Dobra, siema.